Hello, Liga Legend jest grana i patrzcie tego buga. Widzicie? Graves na dżungli. O, teraz Gravesik jest OP. Zobaczymy, czy da radę na Amumu i Volibeara. Ogólnie mniej więcej staram się pokazać, jak powoli robić dżunglę. Tak po krok po kroku, więc z reguły startujemy od Reda teraz, chyba że chcemy invadować. Zaczynamy na dolnej stronie i chcemy zainvadować, to zaczynamy od blue, bo przeważnie przeciwnik, inaczej, jeśli od dołu zaczynamy i chcemy pójść na invade'a na pierwszych levelach, to zaczynamy od blue, ponieważ przeciwnik z reguły powinien startować także od blue swojego, żeby uzyskać po prostu lepszą pomoc od swojej drużyny. I od razu potem mu się wybieramy na reda. Tak jak widzicie, ja zacząłem na redzie, on zaczął na swoim redzie, dzięki czemu mnie bez problemu zinvadował. No i git. Na szczęście, no nie mam dżungli, ale na szczęście zgarnąłem fraga, więc te 400 golda mniej więcej troszeczkę mi zwróci. Zobaczymy, czy ten Volibear jest taki greedy. Podejdzie. No nie, niestety. Dobra, tego już tutaj nie ruszam. Idę na kraba. Amumu powinien być w dolnej dżungli, więc on powinien teraz się zajmować krabem na dole. I możliwe, że zaraz zrobi ganka. No właśnie zrobił ganka na bota. Halo, krab. Dobra, sprawdzę, czy mu się już wrejty zrespiły. On powinien ogólnie szybko robić tę swoją dżunglę, więc to jest. Wrejty powinien już mieć swoje, powinny się jego wrejty już zrespić. Że on szybciej robi dżunglę ode mnie. No dobra, szkoda czasu. Amumu jest na midzie.
Kurna. No niestety. O, to jeszcze Morgana jest.
Za dużo wigoru.
No to bardzo fajnie. Bardzo super. Normalnie uśmiech się rysuje na twarzy. Nie, że nie zabiliśmy Serafin, to jeszcze mu zgarnął fragi. Teraz prawdopodobnie Umer będzie szedł na top albo właśnie na swoje brajty. No, auto tak wymieniona, kurna. Nie wierzę w to. Dobra, Vex powinien zabić. Chyba. O kurna, nie, no to Serafin ma z życiowego farta, nie? No cóż, póki co tylko jeden frag, jest Infernal, więc zaraz bym chciał z chęcią przejść się na bota, przy okazji zgarnąć golemy i zwardować Drake'a. Amumu pewnie też już jest po recallu i on zaczął swoją dżunglę teraz dalej robić. Pinka kupię, mam trochę golda w zapasie, to pinka sobie kupię. Wziąłem buty zamiast daggera, żeby po prostu być bardziej mobilniejszym. Ogólnie Darius powinien go już solować, coś mi się tak wydaje. Jeśli tylko dobrze zagra, nie? Ech, no właśnie, Mumu na bocie, tak jak mówiłem.
Sojusznik pokonany.
Dobra, mamy Drake'a za darmo. Naprawdę. Ja bym chciał Drake'a zrobić, ale no. Ale nie zresetowałem sobie reloada. Mój błąd. A, powinien zrobić tego Drake'a bez problemu. No Drake jest zrobiony.
A mu może by chcieć wejść w moją dżunglę? A nie, dobra, wraca się. Darius tam chyba walczy. No to o przeżycie. A jednak nie, no spokojnie widzę, farmią sobie. Kurde, jeszcze się nie przyzwyczaiłem z powrotem do tego nagrywania i przez to ten głos tak czasem zniżam po prostu. Dobra, zginęła. Jest dobrze. Zaraz będziemy szli na bota. Napiszę mu, że poczekał. Ja sobie blue bym z chęcią zgarnął, żeby mieć tą manę. Graves jest bardzo fajny, ponieważ jak już ma się troszeczkę tego attack speeda, to można bez problemu robić tą dżunglę bez praktycznie straty HP. O kurwa.
Przeciwnik pokonany.
Aj. Czy Serafinka tutaj przyszła? Nie wiem, czy my tutaj coś tak naprawdę chcemy zrobić. A on taki szybki, krótki trade'ik. Dobra, dzięki temu sobie chociaż troszeczkę na spokojnie farmy zgarnąć. Serafin straciła farmę na midzie, Vex trochę też, ale linia się poszywała bardziej w jej stronę. Serafinki, teraz na szczęście się to odbiło. Widzę, że Volibear będzie chyba freezować. No, Volibear chce, żeby się z nim Darius bił na blisko. Powinna zginąć?
Seryjny zabójca.
Nice.
Dobra.
Dobra, ładny gank. Trochę mało staków na Dark Harvestie niestety.
Jeszcze Mumu.
Nawet o tym nie myśl.
Dobra, wyrąbałem się niestety. Nic nie zrobię. Dostałem dwa stuny i się składam. Kennen jaki agresywny flash. <laughs> Bardzo dużo zrobił. Oj tak. Ale się flesze posypały. Ezreal 3-0 już. Aha. A ja nawet praktycznie nie miałem jak gankować tego bota, przez to, że ciągle puszowali. Kilka okazji miałem w sumie na... A nie. Mogłem dwa razy zrobić counterganka, ale byłem na topie wtedy. Tutaj będzie Amumu.
Nie wychylaj się.
O, już zrobił? Nie, nie robił, co jest?
No dalej, lubię ruchome cele.
Dobra, zobaczymy.
Nie robiłabym tego.
Kennen ma item na dżu? Nie, dobra. Ojeny.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Strasznie close, nie? No co, trolling się odwala, nie?
Ból trzeba czuć.
Darius też. Nie wiem, jak on przegrywa na Volibeara. Aj, Polaki. Najgorzej. Prawdopodobnie Drake'a tracimy, chyba że uda mi się może jakoś sksuć. Nie wiem, biegnę do tego Jhina. Próbuję mu jakoś pomóc.
Wróg się jest pustoszenie.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Autoatak, Radzik? Dobra. Mamy to.
Drake'a raczej teraz nie zrobię. Cofnę się. Mógłbym zrobić jeszcze red buffa. Dobra, może... O, dobra, zginęła w końcu. Nie wiem, ta postać jest... Serafin jest strasznie dziwna. W sumie dobra. Idę na topa. O, Volibear. Dawaj Darius. A, on pod monstrujcy będzie grać, no to nie no. Problem będzie mieć na niego.
Sojusznik pokonany.
Nie wiem, idę.
Nie mam czasu.
Volibear ma owardowane, ale jest głupi.
Przeciwnik pokonany.
O, nie wiem, o co mu chodzi. Autoatakowałem go. Moja Erka ma większy damage dopiero jak ma ktoś lowa. Wypuszuję falę. Ktoś może pomyśleć, że teraz mu przegrywam linię, ale nie. Fala się wyrówna. Znaczy fala powinna się teraz wyrównać w miarę. Chociaż nie, miniony już są za turetem. To też, może troszeczkę, ale szczerze mówiąc ten Darius jest trochę sam sobie winny. No cóż, niestety Drake przegrany.
Seryjny zabójca. Egzekucja.
Nie wychylaj się.
Volibear na bocie raczej. Darius ma teraz chwilowo free lane'a. Może sobie spuszować, pofarmić, coś porobić. Ja w tym czasie wydefuję mida.
Próbujesz szczęścia?
Sojusznik pokonany.
No ja tam jakbym poszedł na bota, to bym nic nie zrobił niestety.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, Darius zniszczył wieżę, więc jest dobrze, nie?
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
No i git, nie?
Oj, dobra. Git. Zarąbiście. Dobrze, dobrze wyszło. Nie wiem. Oj. Ezreal. Dariusa wykajtował. W ogóle on gra z Ignite'em. Nie wierzę, no. Chłop na Dariusie gra z Ignite'em, nie? I chyba no oglądał trochę YouTube'a.
Nawet o tym nie.
Vex? Masz go, nie? No, no i fajnie.
No, to się zadzieje. Nie robiłabym tego.
Nie mam czasu na gier.
Mam 3 koła golda, no powinien się zresetować.
Za dużo wigoru.
Zawsze coś.
Dobra. Dominacja. Serio?
Przeciwnik pokonany.
No patrzcie.
Koniec serii.
No i co?
Coś nowego.
Worf. Kozak jestem. Fajny Gravesik, fajny.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Halo? Oko Saurona. Nie no, już muszę się zresetować, nie? Troluję, naprawdę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
Jeszcze tylko wezmę Krabiego.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
A no, Darius już zaczyna go robić, tylko... O, ale mu true damage zerki. Zarzucił.
Próbujesz szczęścia?
No niech nie ma co za bardzo grać tego kolektora. Ogólnie od kolektora jest wiele lepszych itemów, poza tym w lidze istnieje pewien bug od naprawdę <laughs> długiego czasu, że jak ktoś ma lowka, to czasem umiera tak nagle, nie? Jakbym właśnie miał niby tego kolektora, a kolektor to jest tylko takie zastępstwo na tego buga. Taka ciekawostka. No nieraz ludziom się zdarzało, że nagle umierali, nie wiadomo dlaczego i...
Nie rzucaj się motyką na słońce.
A tego Drake'a to już chcę przygarnąć, nie?
Nie.
No i fajnie, no i cześć. Dobra, jeden Drake'a. Drużynka niech sobie robi, co chce, byle się nie wywrócili. Kurde, myślałem, że jeszcze ją Haroldem zgarnę. To było śmieszne.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
A Mumer co by chciał?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Darek? Halo, Jhin? To jest free frag? Zniszcz to. Ale odwalili. O, dobra.
Koniec serii.
Ze smoka.
Legenda.
Idę z tym Darkiem. On ma reset na RC.
Ta tarcza osłoni cię przed samym sobą.
A smoka chyba powinna dostać nawet.
Nie robiłabym tego. Przepraszam, zła nuta.
Legenda.
Dobra. Dobra, strollowałem.
Koniec serii.
O nie, przeproszę. Ale tak, ten bez flasha to bez flasha Ignite RK, ten chyba bez tego, to bez tego, tego, tego. A już nawet pingować nie mogę. Ja mu chyba też, ja mu też jest bez flasha. Oj, luju. No jeszcze RK zużył.
Sojusznik pokonany.
Ale ten Jhin to w ogóle teraz trollował, nie? Jeszcze bardziej niż ja. Ech. Nie wiem, co oni odwalają.
Uspokajająca piosenka.
Co ty robisz?
Został seryjnym zabójcą.
Debile.
Może jak oni trolują, nie? Nie wiem, chyba się za bardzo, nie wiem, mną teraz <laughs> tą akcją zaabsorbowali. Ogólnie Baron stoi, za 2 minuty Drake. Aha. Mogę flashnąć? Nie wiem, czy Barona damy radę.
Niezła śmierć, normisie.
W sumie bijemy go coś tam. Darius jaki healek. W ogóle zapomniałem przez chwilę o smajcie, nie? Od razu w sumie mogę iść na Drake'a. Mam Barona, coś powinniśmy przepuszować. Musimy się jakoś podzielić, ale nie wiem, czy oni to ogarną. Vex będzie się solo. Nie wiem. Próbowała coś rozegrać.
Dobra.
20 sekund aż. Rafinka.
Wkrótce się odrodzi.
Idę się wyleczyć na wrejtach.
Przeciwnik pokonany.
No i git. Zarąbiście to wyszło. Super.
Przeciwnik pokonany.
Spoko.
Super! To znaczy, No i dobrze.
Trzeba go trochę wnerwić. Umera. O. No cóż, Gravesik OP. Ale odwaliłem. Darius co się wrąbał. Ojeny. Co mi najwięcej zadało? Ja chyba robić nie będę. Death Dance'a sobie zrobię. Gdzie jest Death Dance? O. Kiedyś się Death Dance'a często robiło na Gravesie. Albo Anti-Heala. O, Anti-Heal będzie dobry. No i teraz Death Dance'a sobie zrobię. Jakoś kryta tak naprawdę nie gram. Jakiś super opłacalny kryt teraz nie jest. Tylko bardziej ten true damage. Na takich carry. A właśnie Graves jest takim carry. Albo pancerz umrzyka sobie po prostu zrobię. Bonus damage do pierwszego basica jest nawet spoko. Tym bardziej, że teraz kosy Statika nie ma niestety. No a to boli troszeczkę na niektórych buildach, nie? Nie wiem, oni wszyscy już chyba mi idą, chcą iść. Chcą już chyba kończyć tą grę. Idą. Oj, oj, Kennen. Ale odwalili manianę.
Ach.
Baron za 2 minuty, tak samo Drake, to...
Serio? Teraz lepiej. Moja muzyka. Widzimy się nigdy.
Dobra, niech Darius się tam bije. A my to idziemy kończyć.
Sojusznik pokonany.
Jedna osoba do znoszenia mniej. Nie robiłabym tego.
Dobra, GG. Lajki, suby dawajcie, thanks for watching i nara.